Dzień dobry.
Zadowolona.
No, jest roztrzęsiona.
Roztrzęsiona, dlaczego?
Roztrzęsiona, bo nie wiem, bo się zestresowałam wchodząc na scenę i wydawało mi się, że się cała trzęsę łącznie z głosem, a to się okazuje, że chyba nie.
Że się udało.
No, udało się.
No, kto się odwrócił?
Odwróciła się najpierw Ania, a potem Kaja i Piasek.
I kogo wybrałaś?
Kaję.
Kaję. Dlaczego Kaję?
Bo od początku byłam zdecydowana na Kaję w, w, ram- w razie możliwości wyboru, bo wydaje mi się, że ona mnie może najwięcej nauczyć.
Mhm. The Voice of Poland. Dlaczego się w ogóle zgłosiłaś do tego programu?
Żeby spróbować, żeby sprawdzić, czy jest, jest sens śpiewać w ogóle.
No i jak widać jest, jest.
Cieszę się, że jest.
No dobrze, no to w takim razie życzę powodzenia w dalszych etapach. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.